Wbrew pozorom jestem normalnym mężczyzną, człowiekiem, a książki piszę w chwilach wolnych. Na przykład kiedy pacjent się znieczula, zawsze mam kilka minut, żeby coś dopisać.
Dzień dobry Państwu. Doktor Bartosz Niedziółka, a ja jestem pacjentem doktora Bartosza Niedziółki.
Miło mi?
Nie bez powodu spotkaliśmy się właśnie tutaj. Rozmawiamy o takiej pozycji. Panie doktorze, to pańska książka.
Cóż, tak, to moja książka. No jestem z niej dumny. Dzięki takim wspaniałym pacjentom jak Kuba, pan Kuba, tak, przy pomocy mojej małżonki, przy odrobinie talentu i zaangażowaniu kilku ludzi z takim pozytywnym nastawieniem z wydawnictwa Sorus udało mi się napisać tam kilka opowiadań, no, które są złożone w taką oto książeczkę.
O czym jest ta książka, panie doktorze?
No ona wypływa z tak mojej, opowiada o szczęśliwym, troszkę szczeniackim dzieciństwie, które miałem. To było dobre dzieciństwo, na międzychodzkich łąkach się toczyło, wśród stogów siana, z królikami, psami, różnymi dziwnymi indywiduami, z którymi żeśmy ganiali tam po lasach, łąkach. To głównie o tym, natomiast przeplatane są te opowiadania moim teraźniejszością, życiem zawodowym. Oczywiście zaznaczam, że nie jest to <laughs> autobiografia, jest to fikcja, natomiast oparta na jakichś prawdziwych wydarzeniach, które miały miejsce.
Komary na zębach, Bartosz Niedziółka. Polecam.